Targan, słuchajcie, jest dzisiaj wydanie specjalne. Jest Malczyński. Malczyński, który śpiewał jedna runda, a ustawił walkę z Polakiem na 3 rundy 30% i mówicie, że to ja ich sprzedałem? Nie, dla mnie to jest frajerstwo, bo oszukują swoich widzów i to dalej oszukują. I myślę, że ta walka też jest ustawiona. Jeżeli kłamie, to sprawdźcie to. Ok? A teraz pytanie, Wiewiór był na Fame House'ie, nie? I widział Boxdela, jak biegał z Krychą i tam z innymi i z dziewczynami z Roxy, tak czy nie, Wiewiór? No odpowiedzcie na pytania. Amadeusz Ferrari był ze swoją dziewczyną i kłamał widzów, tak? Słuchajcie, czy jeżeli oni wszyscy was kłamią i zarabiają na tym kasę, czy to jest w porządku? Bo dla mnie to jest frajerstwo, dlatego stamtąd odszedłem, bo powiedziałem, że nie będę tego robił.
Warto o tym wspomnieć, no bo Wiewiór będzie...
Moim zdaniem Wiewiór jest tutaj na pewno największym faworytem. Miałem z nim okazję walczyć, ale
I zobaczcie, pseudo jakieś dramy, afery łańcuchowe, to są wszystko ustawki.
też miał długą przerwę i nie wiem, do jakiej formy, jak to z formą, wiesz, bo raz się formę ma, raz się nie ma, nie?
W 90% to są ustawki. Ja powiedziałem, że nie będę kłamał swoich widzów.
Jakby na przykład miał 2 miesiące na przygotowanie, mógłby nie zrobić jakiejś życiówy i gdzieś tam się potknąć, nie?
Nieważne, co się będzie działo, mogę spaść na dno, ale taki jestem. Tak mnie wychował dziadek. A to, co teraz słyszę, jak oni
Dawid?
Myślę, że dzisiaj bym go pokonał.
kłamią, siedzą bez maseczek w czasie pandemii, mają wyjebane przez całe 2020 na COVID-19.
Pokonałbyś go. Tak. A gdybym wygrał z Adrianem i mielibyśmy walkę za tam kilka miesięcy, kilka grubych miesięcy, to wtedy dopiero bym się musiał mocno zastanowić, bo teraz Wiewiór jest po melanżu, Wiewiór się troszeczkę bawi.
Słuchajcie, ja byłem chory. Wiem, miałem 42 stopnie gorączki, ledwo to przetrwałem, ale przetrwałem. A jak słyszę tych przygłupów, którzy pierdolą i doprowadzają nasz świat do jakiejś po prostu pierdolonej układanki, algorytmów, wardęgi i to wszystko.
Znaczy teraz akurat nie, ale się bawi. Na pewno nie ma mocnej formy, no bo się bawi, a ja jestem życiowcem, także myślę, że dzisiaj bym go pokonał, a za pół roku zrobiłbym wszystko, żeby go pokonać.
Dlaczego nie ruszyli mojego tematu pobicia z 9 stycznia? Dlaczego? Bo nie pasuje do ich algorytmu, tak?
Bardzo logiczna odpowiedź z twojej strony.
Też mogło być
Adrian?
A to wszystko gra zabawa.
tak, żebym mnie obalił i skręcił w 10 sekund, nie? To wiadomo.
Od samego początku wiedziałem, jak postąpicie,
Adrian?
Szczerze, że ja jeszcze potrzebuję trochę podszkolić parter, jeżeli chodzi o jego umiejętności.
dlatego wszedłem do tego fejmu, sprawdziłem, jak jest, a teraz piszę książkę o was.
Myślę, że dwie waleczki bym stoczył i myślę, że spoko, że moglibyśmy wtedy się napierdalać.
A może nie? A może świruję? A może to wszystko gra?
Myślę, że dałbym mu radę.
A może jestem tak inteligentny, a może was robię w chuja?
Słuchaj, to kto powiedział?
A teraz pytanie, czy jak ktoś jest inteligentny i udaje psychola,
Czekaj. Wiesz, ja wiem,
Amadeusz?
jest gorszy od tego, co jest psychicznie chory, a udaje inteligentnego jak ci tutaj?
że walka jest nieunikniona. Walka jest nieunikniona jak najbardziej, tylko że ja na 12.
No zastanówcie się.
No dobra, ale jestem pierwszy w kolejce do pasa i
No, wszystkiego dobrego.
Okej.
Kto jest głupi, ja czy ty?
wygrywasz z Malczyńskim i co teraz?
Spoko.